Na początku jak zwykle jakieś pozdrowionka.
Right under my skin, taking me higher, so high adrenaline. Like in the morning, hair so fresh and so clean. Taking me over, oh adrenaline. Taking me higher, taking me higher, taking me higher, taking me higher, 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 higher.
A zatem przechodzimy do losowania.
I need to wash up it right under my skin. Taking me higher, so high adrenaline. Like in the morning, air so fresh and so
A zwycięzca zostaje przeciwko topce serwerowej, nick w grze anaboliczna. Gratulacje dla zwycięzcy.
under my skin. Taking me higher, so high adrenaline. Like in the morning, hair so fresh and so
No to lecimy. Kontynuacja ulepszenia tego zatrutego miecza na plus dziewięć.
I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. What a lonely, broken angel. Come and save me before I fall apart. I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. What a lonely, broken angel. Come and save me before I fall apart. I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. What a lonely, broken angel. Come and save me before I fall apart.
Z B S na siedem siedzi, Z B S na osiem siedzi i Z B S na dziewięć spaliło.
An angel, I'm so lonely, listen.
Znowu Z B S na osiem spaliło.
Broken angel, come and save me before I fall. I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. What a lonely, broken angel. Come and save me before I fall apart. I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. What a lonely, broken angel.
Z B S na osiem siedzi, Z B S na dziewięć spaliło.
Keep her in check. She was all bad, bad, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crash on my place, baby, you're a wreck. Needless to say, I'm keeping her in check. She was all
Z B S na osiem spaliło.
crash on my place, baby, you're a wreck.
Z B S na osiem znowu spaliło.
My face, baby, don't trip. Someone took a pic, I don't know how that fell. Looking at sideways, body on tilt.
Ostatni Z B S na osiem i siedzi i tak zostaje plus osiem. Otwieranie skrzyń z lśniącymi odłamkami. pięć żółty lśniący odłamek i pięć szary lśniący odłamek. Tutaj jak zbiłem metka Shiho na przełęcz Yilad i dla szamana poleciał K D Demonów plus cztery na farcie. I tutaj tak samo kamień demonów plus cztery poleciał z potężnego kappy. Dodawanie do rękawicy tego K D K nieprzerobionego i umieściło. Ulepszanie podręcznikiem truty na plus dziewięć spaliło. Podręcznik na plus osiem i też spaliło. A tutaj kręcenie w kole Dalekiego Wschodu, żeby trafić jakieś odpały, kostiumy, pety.
You're the sunflower, you're the sunflower. You'll be left in the dust unless it's that fire. You're the sunflower, you're the sunflower. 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 You'll be left in the dust unless it's that fire. You're the sunflower. You're the sunflower. You'll be left in the dust unless it's that fire. You're the sunflower. You're the sunflower.
Hold on, I gotta hit the beat. You know, never gonna miss a beat. Hold on, I gotta hit the beat. You know, never gonna miss a beat. Cheating all night long, but the feeling keeps kicking in. Beef with all the girls, bullshit dripping off the chin. Pop that bottle, it's over. It's the end October. Champagne over shoulder. This is my exposure. Pop that bottle, it's over. It's the end October. Champagne over shoulder. This is my exposure. This is my exposure. Pop that bottle, it's over. It's the end October. Champagne over shoulder. This is my exposure. Pop that bottle, it's over. It's the end October. Champagne over shoulder. This is my exposure. Listen up, I'm not a doll, I'm not a fool. Losing my cool, I've got enough of all the stuff. Give me a puff, that's what I love. Hold on, I gotta hit the beat. You know, never gonna miss a beat. Hold on, I gotta hit the beat. You know, never gonna miss a beat. Cheating all night long, but the feeling keeps kicking in. Beef with all the girls, bullshit dripping off the chin. Pop that bottle, it's over. It's the end October. Champagne over shoulder. This is my exposure. Pop that bottle, it's over. It's the end October. Champagne over shoulder. This is my exposure. Pop that bottle, it's over. It's the end October. Champagne over shoulder. This is my exposure. Pop that bottle, it's over. It's the end October. Champagne over shoulder. This is my exposure. Pop that bottle, it's over. It's the end October. Champagne over shoulder. This is my exposure. Pop that bottle, it's over. It's the end October. Champagne over shoulder. This is my exposure.
Oh, hush, my dear, it's been a difficult year, and terrors don't prey on innocent victims. Trust me, darling, trust me, darling. It's been a loveless year. I'm a girl of three fears: integrity, faith, and crocodile tears. Trust me, Darling, trust me, darling. So look me in the eyes, tell me what you see. Perfect paradise, tearing at the seams. I wish I could escape it, but I don't wanna fake it. I wish I could erase it, make your heart believe, but I'm a bad liar, bad liar. Now you know, now you know, I'm a bad liar, bad liar. Now you know, you're free to go. Did all my dreams never mean one thing? Does happiness lie in a diamond ring? Oh, I've been asking for it. Oh, I've been asking for problems, problems, problems. So look me in the eyes, tell me what you see. Perfect paradise, tearing at the seams. I wish I could escape it, but I don't wanna fake it. I wish I could erase it, make your heart believe, but I'm a bad liar, bad liar. Now you know, now you know, I'm a bad liar, bad liar. Now you know, you're free to go. I can't breathe, I can't be, I can't be what you want me to be. Believe me this one time, believe me. I'm a bad liar, bad liar. Now you know, now you know, I'm a bad liar, bad liar. Now you know, you're free to go.
You gotta save me, you gotta hold me, you gotta feel me, you gotta love me, you gotta save me, you gotta hold me, you gotta feel me, you gotta love me, you gotta save me, you gotta hold me, you gotta feel me, you gotta love me, you gotta save me, you gotta hold me, you gotta feel me, you gotta love me. You gotta feel me, you gotta love me. I wonder how you, I Wonder how you feel. I wonder how you, I wonder how you feel. I wonder how you, I wonder how you feel. I wonder how you, I wonder how you feel. I wonder how you, I wonder how you feel. You gotta save me, you gotta hold me.
I tutaj podsumowanie, co dropnąłem. Tutaj z tych najlepszych rzeczy to te kostiumy, Gina, jakieś pety, te co albo dają expa, te wielozoki, albo te co podnoszą drop. Plus tam niektóre rzeczy przypisałem.
You gotta hold me, you gotta feel me, you gotta love me, you gotta save me, you gotta hold me, you gotta feel me, you gotta love me. You gotta feel me, you gotta love me. I wonder how you, I wonder how you feel. I wonder how you, I wonder how you feel.
I tutaj otwieranie tych korów, surowy, rzadki. Antyk diament poleciał, o. dziesięć szarych lśniących odłamek ze skrzyni z odłamkiem z lśniącymi. Tutaj też jakiś kor otwieram.
I wonder how you, I wonder how you.
Dodawanie jednego bonu do pancernego i dało cztery na nieumarłych. Tutaj miksowanie, szósty, siódmy bonus w sztylach i odporność na krwawienia i silny w walce z mistykami. Tutaj wam jeszcze dodam, że w tamtym czasie był event Ramadanu, dropił chleb. Ten chleb zamienialiśmy na słodycze. Słodycze były fajne do expa. Dawały dziesięć dosia i pięć obrażeń na pół godziny. Plus jeszcze można było odebrać u historyka ten owoc błogosławieństwa dziennie i później, pod koniec eventu, zamieniały się te owoce na czarnego konia. A tutaj jeszcze pokaz, co dropnąłem w tomboli, bo w końcu miałem czas sobie przypisać te parę rzeczy. Jakieś talizmany księżycowe, runy. A tutaj ulepszenie szaty aury. I szata aury już na piętnastym poziomie. A tutaj ze skrzyni I D wypada mi kolej Dejtu nocy. Tutaj znowu podbijanie szaty aury.
Don't wanna make it real. You got me in my feelings. Can't fight the way I feel. You got me in my feelings.
A tutaj dostałem od widza Bengala i Yangi na polimorfię wierzchowca. Zrobię mu transa, znaczy polimorfię wierzchowca z Bengala na smoka magmy.
You got me in my feelings. Can't fight the way I feel. You got me in my feelings. Don't wanna.
No, a tutaj jeszcze parę słów o nowym konkursie. W sumie takim samym jak w poprzednim odcinku. Te same zasady. Do wygrania tak samo pięćdziesiąt S M, jedna osoba wygrywa. Like, komentarz ze swoim nickiem z gry. Dokładny najlepiej, bo ja to będę pocztą wysyłał, żeby każdy to otrzymał. No i subskrypcja, nie?
In my feelings.
I tutaj od tego widza dostałem sushi z łososia na atak, taki odpał. Tutaj rzut trzech branz z U S na plus dziewięć. Pierwszą spaliło. Drugą na plus dziewięć, nie wiem, black. Spaliło. I trzecia na plus dziewięć. Też spaliło, ładnie. Tutaj dodawanie widzowi piątego bonu do trzech itemów. Do butów dodało sześć dosia, do tarczy cztery yang i do hełmu regeneracja P Z. Dodawanie szóstego bonu do obręczy jadeitu mgły, czyli branzy na U D P. I tutaj, żeby jeszcze przyspieszyć, używam spirali czasu z wieży. Bonus dodało i dodało odporność na atak krwawienia jeden procent. Tutaj znowu dodawanie, ale tym razem siódmego bonusu do tej obręczy jadeitu mgły, czyli branzy na O D P.
夜明け前の空、静かにそっとほら新たな日々が始ま
A tutaj na koniec sprawdzanie, czy kolejnej to nocy, czyli nasior na Vita, da podwójnie precyzję. Bo te itemy z podwójną precyzją są dużo lepsze, ale niestety staty powinny być trzy trzy, ale są dwa trzy, czyli na sprzedaży albo gleba. No i to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!
今飛び立ってあの海原を見下ろして誰よりも遠く何度でも We'll fly beautiful どんな景色も君といれば輝くよ。だからずっとそばにいて And never let go。僕のこの手を離さないでどこまでもついてきてほしい。 The world is so beautiful.